Siema.
O, siema. Jestem pieskiem.
Czuję, że to będzie... Jestem pinatem.
O kurczę, jestem z Badnikarą, przecież Badnikarą, Jezu, przecież ty wszystko zrobisz, ja nic nie będę musiała robić, ale super.
Znaczy, jeżeli wychodziłbym z założenia, że nie musiałbym nic robić, to bym w sumie nie był zadowolony.
<laughs> O, słyszę cię.
Tak, jestem za tobą.
A cię nie widzę.
Bo jestem za tobą, tu miałeś windy.
<laughs> Tak, a ja nie wiem, nie mówię, nic nie widzę zresztą.
Znaczy, tego, jak się trzymasz jednej ściany, to wtedy po prostu otwierasz drzwi przy niej, nie? W sensie... Jakby to powiedzieć.
Ej.
Trzymając się jednej, na przykład lewej albo prawej ściany, to nigdy się nie zgubisz, bo...
Ostrzeżenie dla całego personelu. Proces dekontaminacji strefy niższego nadzoru rozpocznie się w ciągu 15 minut.
Dobra, to mnie nauczysz.
Wszystkie substancje biologiczne należy usunąć, aby uniknąć ich zniszczenia.
Nikogo na razie nie słyszę tutaj. Żadnych czerwonych sygnałów. O! Słyszę coś?
Zabiłem.
A, okej. Tak, tutaj, no słyszę.
Jeszcze tu jest D-boy.
Nie no, kurde.
O, słyszę.
Tu nikogo nie ma! Pusto, ciemno tu.
<laughs>
<laughs> Boże. Ja głosowałam ogólnie dobrze, że jestem z tobą, bo tak to bym głosowała, żeby cię zbanować.
Wow.
<laughs> Ale się nie obrażaj na mnie, wiesz, po prostu, że to tak, wiesz, z sympatii do twoich umiejętności.
Czaję, czaję.
Ale z nienawiści do twoich umiejętności, gdy jesteś przeciwko mnie. <laughs>
No cóż.
Wybuchnę cię, mówię ci.
Dobra, czekam na MTF. Możesz pójść do heavy jak na razie, bo jestem zamknięty.
Dobra. O, to sam entrance.
Jack?
No, tą trzecią entrance się nazywa, to najjaśniejsza, to na górze.
Znaczy, masz tak, light, czyli to, gdzie są D-boye i naukowcy.
Tak, tak, tak.
Masz heavy containment zone, czyli ta strefa, którą się zwiedza z windami.
Tak, to najciemniejsza.
I potem jak przechodzisz przez checkpointa, a nie przez windy, to masz entrance'a i...
Tak. Tak, no to właśnie entrance znalazłam, ale już poszło. Dlatego nie mogę znaleźć windy. <laughs>
<laughs> No, zawsze, jeżeli się gubisz w placówce, to w sumie najlepiej jest tego.
Nie wiem, pomyśleć jako mapie SL-a jako kwadracie danej strefy, w sensie po prostu jako kwadrat, bierzesz mapę, która ma jakieś przejścia przez środek.
Ty kogoś chyba.
Mam trzy osoby?
O, ktoś mnie ten, ktoś na mnie... O, ktoś! Ale się poci. Mnie. Tam ktoś jest.
Bo właśnie <laughs> zabiłem trzy osoby. Gdzie jesteś?
Nadal w lajcie.
Masz oznaczenia nad drzwiami, nie? I one tam też ci piszą, co jest za nimi, jeżeli masz problemy. W sensie na przykład masz...
I gdzie są windy, przy jakim oznaczeniu?
To jest EX bodajże.
X, A?
Znaczy EX bodajże.
Nie, to jest... A, X to jest do tego. O, widzę cię, widzę cię, widzę cię.
EX i pauza B. Na przykład i ty masz elevator B.
Widzę cię. O.
Yo. Nie wiem, AB mi otwiera? Ja nie zabiję, otworzyłem ci.
<laughs> I co, nie zabijesz go?
Nie pamiętam.
A, no widzisz.
No myślałem, że...
Tego właśnie ciebie nie lubią ludzie, no co mam ci <laughs> powiedzieć?
No, nie no,
Ja bym go nie zabiła.
czasem daję, ale już...
<laughs> Tak, mówisz, że się uczysz być roleplay, traktować jako roleplay tą grę.
W sensie, nie no, czasem trzymam od ludzi, ale też chodzi o to, że czasem takie trzymanie może mega przedłużyć rundę.
No tak, wiadomo, jak jest na przykład ostatnia osoba została tak. Ale na przykład na początku rozgrywki ja nie lubię tak zabijać, tak w sensie, że no kurczę, dopiero ktoś się zrespił i coś tam. Jak mi coś powie miłego albo coś tam powie, to no jakby jestem jak...
No, czaję. Znaczy, jeżeli ktoś próbuje wejść w jakąś interesującą konwersację, to idę w to, nie? Ale zawsze jest to, nie wiem, no, tak pobudzające, I guess.
<laughs> Okej.
No jeszcze pójdę chwilę do Lighta.
No dobra. Jest heavy. O, słyszę, a, to ty windy.
A ja pojechałem. Jest w ulepszarce.
Mobilna formacja operacyjna Epsilon 11 oznaczona Pogromcy duchów Mike 14 wkroczyła do placówki.
O nie.
Cały pozostały personel proszony jest o postępowanie wraz ze standardowymi protokołami bezpieczeństwa, dopóki oddział MFO nie dotrze do waszego miejsca. Pozostałe do zabezpieczenia dwa podmioty SCP.
Kurczę, gdzie oni mogą być? No nie, będę się kręcić tak. Dobra, musimy pomóc z tymi MTF-ami, bo wiesz, ja to jestem
Okej, idę.
Jeden chyba Libo jest w ulepszarce dalej, ale to już wolno w niego jak na razie. Gdzie jesteś?
Przy windach.
Mam MTF.
O, gdzie są? O, dobra, słyszę cię jakoś.
Od lewego checkpointa prosto.
Mam twoje szuranie. Trochę średnio jak nic.
Ja się na chwilę wycofuję do entrance'a, bo nie mam się shielda.
Kurde, to są oni?
Chyba ta.
Kogoś tam zabiłam.
Rzek?
W entrance'ie są, no.
Bo... A, okej, bo oni mnie chyba gonili, dlatego jestem w entrance'ie. Ja byłem przed chwilą w...
O, no Drana też, no, dobra.
Dalej jestem heavy. Już tam idę.
Ja coś zregeneruję tarczę. O, to ty.
Yo. Jup.
Głos. O, mam głosy, poczekaj, nagranie.
O nie, chyba ta.
To 6 HP straciłem. Tu uciekł, no nie?
O nie, chyba ta.
Ciekawe, więc teraz są.
<laughs> Ciekawe,
Oni
O nie,
ciekawe.
tam dalej poszli, czy...
chyba ta.
To 6 HP straciłem. Tu uciekł, no nie?
Nie wiem, bo ja nie <laughs> widzę. Wydaje mi się, że wszystkich załatwiłam, ewentualnie jeden mógł gdzieś uciec, ale wszystkie te czerwone, co migały, to zrobiłam.
Okej.
<laughs> A czat mi mówi, że jeszcze jednego. Czat mi mówi, że jeszcze jednego miałam jednak. <laughs>
<laughs> W sumie dobra, to już tam idę. Czy mam checkpointa? Bo że się nie, on się zamknął po mnie, dobra.
Czytam czat, ale trochę też się skupiam, bo pieskiem grałam chyba raz w życiu.
Jeden z trzech generatorów aktywowany.
Więc chciałabym się jednak skupić na tych czerwonych migałkach. A, zabiłam go już. A, to nieważne. Dobra, jednak go zabiłam, jednak czat mnie oszukał.
Yo. No, <laughs> okej.
<laughs> Jednak nie słuchaj się.
<laughs>
<laughs>
No czekaj, ja skoczę do Lighta na chwilę.
A ciekawe, gdzie oni są.
Możliwe, że w Lightie siedzą, bo jak był ten jeden D-boy.
Słuchajcie.
2 z 3 generatorów aktywowane.
Jedna winda była na górze.
A tylko czy teraz znajdę w ogóle wyjście. Bo to jest... Bo to jest najgorsze.
W ulepszarce ich nie ma. Może w cukierkach. <laughs>
Okej, no ja błądzę po entrance'ie na przykład. <laughs> Więc...
Ja na chwilę poszedłem do Lighta i spotkałem chłopa w cukierkach.
O nie, chciał tylko się najeść.
Kościotrupią
O.
Znaczy, miał move or die, więc w sumie z założenia był martwy.
straszną noc wrzeszczy groźny dreszcz. Wrzeszcz na wzwyż, gdy wrzeszczy ktoś,
<laughs> Wiesz.
A.
słysząc śmierci śmiech. Kościotrupią straszną noc wieszczą starą wieść.
Ej, czemu jest taki dźwięk? Czemu Kacia śpiewa?
I szczękot szczęk uniesie się, a ożywięczą pieśń.
Znaczy to jest losowo w grze ustawiona przez tajemniczego.
A, okej, że losowo myślałam, że czegoś nie widzę, bo jestem ślepa.
A.
To czarno-biało. Jakiś wybuch czy inne rzeczy.
Nie, to nie mogą być tak to.
Ojejku. Zdarzyła tragedia. Ja pobiegam po heavy.
No, ja właśnie to robię. Chaosy wbiły. Się targety zwiększyły.
Kurczę, tutaj był...
Możliwe, że na Surface'ie siedzieli, ale to było w sumie trochę głupie z ich strony. Ja otworzyłem jak coś.
Okej. No nie wiem, gdzieś się skitrali. Jest 7 już, to znaczy, że weszli chyba.
3 z 3 generatorów aktywowane.
Ale tak, są rebelianci chaosu.
Wszystkie generatory zostały pomyślnie uruchomione.
Idę do entrance'a.
Przeciążenie za 3, 2,
Tam na wprost są rebelianci.
Tak, widzę czerwone kropki dużo.
Oni chyba poszli na wprost od gate'a, więc możemy ich od drugiej strony w sumie.
Placówka powróciła do normalnego trybu pracy.
No nieźle, Badnikaro. Znowu ty i znowu CIA cię dojadło, no.
<laughs>
Nara.
Lexi chyba jest na ciebie zły. <laughs> Co mu zrobiłeś?
No cóż, no shit happens.
<laughs> Co mu zrobiłeś?
Nie wiem, znaczy
Karo.
<laughs>
No, najprawdopodobniej go zabiłem, nie, ale...
Ale nie jesteś w stanie potwierdzić, bo nie pamiętasz.
Nie pamiętam tego, ja idę w to, że mam demencję i nie będę tego pamiętać.
<laughs>
O, manga.
Nie wiem, czy wszystkich zabiłeś, ale nie widzę żadnych czerwonych.
Dlatego ich pozabijałem, ale wydaje mi się, że teraz chyba zostały tylko MTF-y jako targety. Bo wiesz, 75% osób, które się zrespi w respawnie rebelii, jest targetami, a te pozostałe 25 się nie wlicza. A teraz pozostałe dwie osoby do zabicia, a wcześniej były dwa MTF-y.
A co się gdzieś ukrywają?
No najprawdopodobniej... O, mam MTF-a? Użył czapy. A drugi ma speed boosta i jest mały. O, zabiłem jednego. Drugi jest na niewidce.
O Jezu, ten jeden, jedyny mógłby już ten.
Jest u mnie. Idź prosto i w lewo, a drugiej.
Idę za czerwonymi kropkami.
Zabiłem.
Dobra, nice.
To jest kurde takie tyle jebania się.
No, szczęście mnie dzisiaj nie opuściło, że byłam z badnikarą.
Mech.
<laughs>
<laughs> Że tak powiem.
Średnia gra.
<laughs> Bardzo miło mi się grało. Dobra. Dobra, fajnie było być SCP-kiem, ale teraz trzeba być klasą D i walczyć o przetrwanie, no.
Siema. No. No i najlepsza klasa, no.
O, cukierek!
No i po co?
Elo, żegnajcie.
Super.
Jestem niewidzialna!
O, ale ja mogę...
Nawiedzam cię. Sandwich, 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 sandwich.
<laughs> No dobra, ja globalnie teraz mówię. No to macie przekichane, jestem SCP-kiem potężnym. No i tak.
Widzisz mnie?
Nie wiem, ile to jeszcze będzie trwać.
Sandwich. Ej, on mnie słyszy chyba. Sandwich, sandwich. A słyszy moje kroki?
Halo, ochroniarze pomocy!
Ostrzeżenie dla całego personelu.
Sandwich, sandwich,
Proces dekontaminacji strefy niższego nadzoru rozpocznie się w ciągu 15 minut.
sandwich, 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 sandwich,
Wszystkie substancje biologiczne należy usunąć, aby uniknąć ich zniszczenia.
Ochroniarze pomocy biją mnie!
sandwich, sandwich.
Ochroniarze pomocy!
Czemu on mnie słyszy? Kurde. Sandwich, puść mnie!
O, dobra, dobra.
Chodziłam za tobą przez 2 godziny.
Nie zauważyłem, że idziesz.
Za 2 godziny słyszę. <laughs> Co?
Co za 2 godziny?
Ej, a to słychać, jak chodzę za tobą, jak jestem niewidzialna?
No nie, bo nie ogarnąłem, że jesteś.
O nie, ale ja do ciebie mówiłam cały czas sandwich, nawet tam ci skakałam obok ciebie, żebyś słyszał kroki.
<laughs> Sorki, nie słyszałem nic. W sensie, no. No niewidzialność, co nie?
Nie, ale i tak w sobie nie mam karty.
Chcesz? Kartę mam jedną.
A, nie szkodzi. Ej, ktoś jest pod naszymi drzwiami. O nie, to tajemniczy, nie wpuszczajmy go. Nie, nie wpuszczajmy go, nie wpuszczajmy go.
<laughs> Dobre, Świetne.
Zostaw go tam. Zostaw tajemniczego tam. <laughs> O nie, skąd on miał kartę? Ej, tajemniczy, wyrosłeś, rosłeś.
Na bank.
Wreszcie masz 1,80 m?
Dokładnie. Proszę zamknąć drzwi.
O, Juko, cześć!
Tak jak na
Ostatnio cię widziałam, Juko, jak cię zabijam, będąc pieskiem.
Ej, poddaję się, poddaję się, ale pozwól mi błagam, pozwól.
Chodź,
Poddaję się.
Dobra.
Też się poddaję.
Jednak puść mnie! Puść mnie jednak!
O kurde! No czemu w moją stronę? Kim ty jesteś, że tak że mnie tak nie lubisz? Ej.
Ebi.
Mobilna formacja operacyjna.
No co, musimy pomóc Badnikaru, bo sam sobie nie poradzi.
Ja bym pomógł SCP-kom. Tak, żeby było fair.
Tak? No dobra, w sumie prawda, trzeba wyrównać składy.
SCP-ki to jest
No, biedne SCP-ki.
Bezpieczeństwa, dopóki
Trochę tak, jednak pomagamy SCP-kom, dobrze mówicie.
No dobra.
Oj tak.
Jestem za.
Zabezpieczenia.
Kto jest kapitanem?
Podmioty
A, kto jest kapitanem? Kurde, nie wiem.
No,
Kto się... Juko!
No dobrze, niech będzie.
Juko, rozkazuj.
No, jesteś kapitanem, rozkazuj.
Ja nie umiem w takie.
Pani kapitanką.
Kapitana.
No.
Panią kapitanką jest.
Strzelać go, co nie?
Nie, no bez przesady, nie strzelajcie.
Ale w grze komputerowej.
No,
Oj. Ty, sandwich, mam propozycję, zróbmy RP zdrajców.
Dobra.
No dobra, oni nie wiedzą jak coś.
Sandwich, a ja jestem tu też.
Oni nie mogą się dowiedzieć, że jesteśmy zdrajcami.
Że my pod V gadamy.
No.
A, okej.
No. Dobra, nie słyszą nas, więc możemy sobie swobodnie gadać, że ich rozstrzelamy, jak tylko będą SCP-ki.
Rzuć jakiegoś taunta.
A możecie mnie strzelać?
Żeby cię łatwiej znaleźli.
Ale ty, Mikulia, tego nie słyszysz!
Ale no. Tak mówię do siebie teraz.
No to luzik, luzik, to też RP.
Ja tego też nie słyszę, kuźwa, pojebane.
<laughs> RP głosy w głowie, ej, dobre.
No. Dobre, dobre.
Ej, kradnę pomysł. O, mój ulubiony serwer weselu.
No. Zagrałbym na czymś takim.
Najsmutniejsze by było to, jakbym kiedyś zaczął brać leki na schizofrenię i Imir byś znikł.
Oj.
No może tak być.
To było takie przykre.
No, ta ekipa zniknie.
A Imir szoty znikną wraz z nim, co?
Nie, no szoty zawsze zostają.
kanał Ale co będzie na nim?
Nie wiem. Powinna być taka pusta plansza, jak sobie, nie wiem, biega jeden typek.
<laughs> Bez leku. I to jest sandwich.
Ja pierdzielę, to jest straszne.
No, nie bierz leku, nie bierz leku.
Że tak nie wiem.
Nie bierz leku.
<laughs> Że tak biegnę sobie, prowadzę kanał, gdzie sobie biegnę i gadam randomowo do ludzi, śmieję się z nich. Ja pierdzielę.
Ale ciekawy content, no.
No. Ej, dobra, dałeś mi pomysł na film fajny.
Dobrze, to jak coś
SCP, mam schizofrenię i tak
Okej.
50%.
samemu.
50% zarobków poproszę.
Może być w naturze 50%?
Zależy...
Ale 50% z zera to nadal jakby 50 0 nadal 0.
Czekaj, bo nie pamiętam ile masz... Ile masz wzrostu, sandwich?
Poniżej 1,80 m, więc liczy się jako femboy. Znaczy, tak, ok.
No dobra, niech będzie.
A co mówiłaś, Mikulia?
0,50% z zera to nadal 0.
<laughs> No kurde, w sumie.
No i właśnie. Ale ograbione.
O kurde, ja chcę dynamit!
Złodzieje, pewnie klasy D.
Ja chcę dynamit, ja zawsze nie trafiam. O, super.
Jak to dynamit?
No wiecie, granat.
No ale...
<laughs>
Nami, co to, jakiś West Ham?
<laughs> TNT?
Trochę tak.
Gramy w Minecrafta.
Dobra, ja mam tylko granat w ręce i rzucę, jak tylko widzę SCP-ki.
A podnieś go do góry i nie rzucaj.
Nie, bo ja nie umiem zabrać z powrotem.
Ja was nie podpuszczam, ale rzućcie granat.
Też mam granata.
Wszyscy naraz, no. Nie podpuszczam was.
Nie.
O kurde.
O kurde!
Czy wy naprawdę widzieliście tego najda?
Wow!
Szybka gra.
No dobra, idziemy pomagać, no.
A, nie mam granata. Ale komu tym razem?
SCP-kom.
A, dobra.
<laughs> A komu ty byś chciał pomagać?
No właśnie.
<laughs>
One potrzebują bardziej pomocy.
Sobie, zupełnie.
Uwaga, uwaga! Biorę leki! O kurwa, pusto.
Siup.
Zaran.
Ale cisza w głowie w końcu.
A gdzie jest sandwich?
Tutaj.
Tobą.
A, nie widziałam go, jak namierzałam.
Zgubił się.
<laughs>
Jestem, siema.
Siema.
Abym sobie zjadł kanapeczkę. No.
Kanapeczkę, no.
Pana kanapeczkę.
Ja też. <laughs> A panią kanapeczkę?
Panią kanapeczkę.
Twoją panią kanapeczkę.
Ej, ja chciałbym kiedyś poznać panią kanapeczkę.
<laughs>
<laughs> Poznasz, poznasz kiedyś.
Ale nie poznałeś sandwich? Nie no, poznałeś.
Nie.
Jak nie?
Kogo?
<laughs> Panią kanapeczkę.
Ja nie wiem, nie wiem, nie wiem. Co, że mówisz o mojej mamie? Nie ma nikogo?
O, szura, szura. Prawej.
Szura, no.
Nie, nie ma nikogo.
Nie no, szura, szura.
No, było słychać szuranie.
Okłamałeś mnie.
Raczej, no trudno, no sandwich, no.
Dobra, patrz. Idziemy na przygodę? Szybko do windy, chodź!
Kurde, bieg za mną.
Dobrze wam idzie, sopeki. Aha. Mam globalny czat włączony, ja was słyszę, hejterzy.
Cicho no.
O, ej, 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 ej!
Błagam, błagam.
Sandwich!
No, no.
No jestem tutaj.
Gdzie?
No schowałam się w windzie.
A, siema.
<laughs> Myślałam, że Scypek wyskoczy, a to ty.
<laughs>
Jak było na górze?
A w porządku, w sensie widziałem SCPK, ale chyba go nie ma.
Tak? Poszedł? A okej, no bo za mną biegł ogólnie.
I czekaj, musimy zdążyć, bo zamkną.
Dobra, to chodź.
A, to gdzie on zniknął?
Znaczy, no biegł za mną na górze do windy, to nie wiem, to może się zobaczył, że zjeżdżamy windą i odpuścił.
No chyba tak, no. Chociaż dziwnie, no.
No ja słyszałam tupanie.
To jest tym SCP-kiem.
Vexi AB.
Kości otrupią straszną noc, przeszywa mroźny kość.
No. AB jest mrugaczem, a Vexi jest niezaszczepiony.
Wrzeszcz na wskroś, gdy wrzeszczy ktoś, słysząc śmierć.
<laughs> To musimy to zaszczepić.
Boli cię coś?
Kości otrupią straszną noc.
Nie dość, że ten mam globalnie wysłane.
Mówiliśmy Mira, chyba wziąłeś leki.
<laughs> Ja nie mogę słyszeć, co ja mówię, bo ja słyszę to
Ja wyciszam tajemniczego.
A jęczą miesiąc.
globalnie. Nie mogę.
Wyciszyłem tajemniczego. A ty go słyszysz?
Tak, słyszę, słyszę, to są głosy.
A ja nie. <laughs>
Spoko, weź sobie jeszcze na budzik ustaw.
Ktoś tu pałę robił.
Będziesz miał jak wstać.
Ciekawe komu. Znaczy, no.
Nie zamkniesz też.
Nie. Niech będą wolne drzwi. No dobra, to może mogą być i zamknięte.
No i pięknie. A jest jeszcze więcej takich śmiechów. Mogę później powysyłać, co się działo.
Chcesz zrobić badnik Karo? Ej, patrz, dam ci prezent, poczekaj.
A Badnikaro żyje nadal?
Kto jest osobą, która jest w środku?
Żyjemy, zaraz zginiemy, bo zostaną zamknięte windy.
A, to Barto. Barto, powiedz im, dlaczego hejtujesz ich?
Chyba.
A, to też nie słyszę.
Nie wiem, jak to konkretnie działa, że co już nie ma odliczania? Bo trochę nie kumam.
Właśnie nie wiem.
No, patrz.
O.
Uwaga!
Ej, sandwich, odliczanie jest.
Likwidacja strefy niższego nadzoru rozpocznie się za 1 minutę.
O, jest odliczanie?
Chodź, szybko uciekamy!
Prowadź, prowadź!
Gdzie jest gate? Dobra, chodźmy w prawo.
O kurde, ty nie wiesz gdzie.
Nie wiem, ale zaraz się dowiem.
Ona...
Mamy radę! Speedrun!
Uwaga! Dekontaminacja strefy niższego nadzoru rozpocznie się za 30 sekund.
Chodź. Dupa.
Wszystkie punkty kontrolne zostały permanentnie otwarte. Proszę o natychmiastową ewakuację.
Ej, bo chyba nie żyjemy.
No, chyba nie.
Chodź, tu na pewno jest.
20, 19, 18, 17, 16,
Tu, nie ma tu. Nie żyjemy.
No.
15, 14,
Patrz, jest przed nami.
Nie, jeszcze sandwich.
13, 12, 11,
Przed nami jest. Chodź szybko.
5, 8, 7, 6, 5, 4, 3.
Szybko! Szybko! I chyba nie uwolnimy się z windy.
Chyba nie, chyba nie.
Ale to jest
Nie!
Strefa niższego nadzoru została zablokowana.
głupie, kurde. O!
Przygotowano na dekontaminację.
Wow!
Co jest?
Ej, to dobrze, że tak działa. To dobrze, że tak działa.
O mój Boże!
Wygraliśmy grę. Ale uważaj, żeby to się nie zamkło. Ej, tepło mnie.
Nie! Co? Jak to się...
Ej, co teraz?
Przecież teraz umrzę.
Aha.
Ale trolling poszedł.
<laughs> Co się stało?
Nie czaję?
Uważaj, nie wchodź do tej windy.
To wina jest przeklęta.
Ja... No.
Tajemniczy, zbugowałeś grę. No. Czekajcie, mnie słyszy.
Dobra, ja nie wiem, ale jest dobrze, jest dobrze.
Ej, jak coś, to macie jeszcze dwójkę rebelii, sobie szukajcie. O, już nie.
Pilna formacja operacyjna oznaczona
<laughs> Jednak nie.
Nie ciekawe, nie ciekawe.
Pogromcy duchów Janki 3 wkroczyła do placówki. Cały pozostały personel proszony